No dzisiaj było spanie po królewsku. I jedziemy dalej. Siema. Mi, mi. Siema. O. Kurna! Już mało zostało. Jedziemy.
Na dobicie dali jeszcze piaski.
Kto to wymyślił? Kolega. To może. No ale dobrze. Ile dzisiaj przejechaliśmy?
Dużo.
No ze sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, tak.
sto pięćdziesiąt to na pewno, może nawet więcej. Także jest fajnie, super. A jutro jeszcze ile? Do domu będziemy mieli z czterdzieści pięć.
Tak.
Jechałeś?
Tak jest.
<laughs> O kurde. No i dobra, gratuluję. Możesz teraz wypić warkę. <laughs> O. Co Damian, ostatnie, ostatnie pięćdziesiąt kilometrów, zostaliśmy sami. No ale ciśniemy. Na raz to robimy?
Nara.
No, na raz, dobra. <laughs> Ja pierniczę, nie wierzę, że się udało. Kurna, tam pojedziemy. W lewo. Tutaj będzie dłużej. O kurczę, no czekaj, odpoczniemy chwilę. No nie wierzę po prostu, to było niewyobrażalne, ale się udało. O ja. No kurna. Tak jest. <laughs> Jest! <laughs> No jest boisko, fajnie, będzie grane. No to Damian, gratulacje, dojechałeś, Piątnica, Zakopane Piątnica. Gratuluję, także no jestem pełen podziwu. Fajnie.
Wzajemnie.
No. No to koniec relacji.